Jakby mnie zrobiło, tak, <clears throat> tudzież ja je usłyszałem, później się gdzieś tam przeniosłem, nie wiem, troszkę wyżej, powyżej 730 czy i byłem tam na 3750 czy 60 w tych górnych, że tak powiem, warstwach <laughs> zawodowych i też dzięki temu, stojąc dość długo na CQ, te wszystkie słabsze stacje, które w tych zawodach w zasadzie nie stają na CQ, bo stają tam na CQ tylko stacje klubowe głównie i kilka stacji z pojedynczym operatorem, po prostu udało się to wszystko pologować. Jaki będzie efekt, zobaczymy, bo to jest, wiesz, klasyfikacja roczna i tutaj nie chodzi, wiesz, o to, żeby przecież taki wynik na siłę robić, ale jest satysfakcja, tak? W końcu są to jakieś sportowe zmagania, jakiś tam dobry wynik co jakiś czas, no, wspiera tutaj duchowo, proszę pana, SP2XS, SP2OSP.
No ja wiem, bo wiesz, ja się nieraz tylko też bawię. No to jak taki wysoki wynik, to tego, to gratuluję. No ja tam parę kół to żeśmy robili, kilku mój upał, pamiętać na pewno, bo to dłużej jeździliśmy, to tam powyżej setki dawali numery, ale to przypuszczam, że no to było CW i SSB. Łącznie, no nawet na pewno. A przypomnij mi, to była godzina czy 2 godziny?
2 godziny, a chyba tam 120 QSO około miały najwięcej stacje, które chodziły multi, czyli tam CW SSB.
Okej, wtedy numerację łączną, no tak, to by się zgadzało. No i ciekawe, czy w takich zawodach krajowych na dwa radia bym coś więcej wyciągnął, bo tu właściwie przy nadawaniu low power to praktycznie te dwa radia i antena rozsądnej odległości to by zgadzały, także można by było coś tam dorobić, no. No jak my tam, wiesz, pod koniec się pojawiliśmy, to tam no, widziałem czujni są wszyscy tam te czołowe stacje, bo od razu nas tam wołali, że bo jakiś QSO chce się wyżej przestroić i łączne zaliczenie, to nie zawsze było możliwe, bo to poznakowane było gęsto, nie? No, dla mnie no ważne to tyle, że tak w zawodach krajowych to nie pracowałem wiele, wiele lat. Myśmy z Manisem, muszę się dać Manisie jakiś występ zrobili chyba w listopadzie, to